Witam, moi drodzy, Back to School trzynaście, krótkie podsumowanie z treningu. Zaczynamy tutaj od Reverse hack squat, sześćdziesiąt kilogramów na stronę, wykonałem takie dwie serie robocze pod upadek. Następnie przechodzimy do wyciskania hantlami na barki. Mamy tutaj czterdzieści, tak samo dwa top sety. Z tego, co pamiętam, około sześciu powtórzeń, ale jak widać, tutaj miałem problem z ustawieniem się. No i tutaj coś a la R D L na wyciągu, dziewięćdziesiąt kilogramów pokazywał sztos i tak samo wyższy zakres powtórzeń, dwa top sety plus drop set. Kolejne są wznosy, nasze ukochane wznosy, e, jedenaście kilogramów, dwanaście powtórzeń, fajne akcesorium. Do tego dorzucamy jeszcze uginanie nóg na maszynie i będziemy kończyć e, facepullem. Także to było krótkie podsumowanie. Udało się fajnie dołożyć na wyciskaniu na barki oraz na tej nowej maszynie, bo jest ona wygodniejsza niż hack squat. Jeżeli Wam się podoba taka forma materiału, zostawcie lajka, subskrypcję, wejdźcie też na Instagrama, gdzie publikuję nieco więcej kontentu i rozpisuję darmowe plany treningowe. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!